Się mamy problem.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Michał i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 3 na patchu 1.7.5. Dobrze, idziemy teraz po zbiegłego alchemika imieniem Avogadro, który jest na tej farmie przed nami. Zrobimy tam jeszcze inne zadania, jeśli takie będą występować. Pełno tu rośnie tego. Josh.
Wyglądasz na silnego wojownika. Chyba jesteś też właściwą osobą, żeby pomóc mi z jaskiniami poniżej mojej farmy.
Co się dzieje w jaskiniach obok twojej farmy?
Od dłuższego czasu dobiega stamtąd to straszne pochrząkiwanie. Podejrzewam, że zadomowiły się tam jakieś stworzenia. Oka przez to zmrużyć nie mogę.
Kto tu jest szefem?
Orkowie są szefami. Zrobili z nas dojne krowy. Podejrzewam, że nie zabili nas tylko dlatego, że ktoś musi się zajmować hodowlą zwierząt. Gdyby nie my, zdechliby z głodu.
Co tam na twojej farmie?
Gdybym nie musiał płacić co miesiąc takiej daniny, wiodłoby mi się znacznie lepiej.
Jak wysoka jest danina, którą płacisz orkom?
Co miesiąc chcą 1000 złotych monet. Udało mi się zgromadzić złoto, ale nie miałem odwagi opuścić farmy. Przede wszystkim chcę się dowiedzieć, co jest nie tak z tymi jaskiniami.
Zajmę się tymi pochrząkującymi stworzeniami w jaskiniach.
Idź i raz na zawsze pozbądź się ich gniazd.
Dobrze, zrobię to. O, tobie mogę posprzedawać. Bizona, cieniostwora. Niektóre se zostawię, bo może mi się kiedyś przydać. No i trochę na tym można zarobić. To jest Avogadro, ale tu jeszcze mamy Pira.
Nie wyglądasz mi na świniopasa.
Ty też nie. Czego tu szukasz? Chcesz opróżnić farmę?
Wyglądasz mi na kogoś z dodatkowym źródłem przychodu. Na złodzieja.
Skoro tak twierdzisz, odwiedziłeś już zamek w Trelis? Podobno są tam ukryte wielkie bogactwa.
Gdzie najlepiej pozbyć się trefnego towaru?
Na zachód stąd, w Nemorze, znajdziesz niejakiego Dudleya. Kupi od ciebie skradzione dobra.
Gdzie zdobyć coś naprawdę cennego?
Szaman Kamak z wykopalisk w Trelis ma artefakt. To musi być jakieś źródło mocy. Nie zaszkodzi, jeśli je straci.
Wcześniej czy później splądruję zamek w Trelis.
Nieźle. Jeśli ci się to uda, może pokażę ci kilka sztuczek. No dobra, tylko nie daj się złapać orkom.
Damy radę. Dobra, dostałem questa. Tylko gdzie jest ta jaskinia? Tu chyba. No zobaczymy, co tutaj się zadomowiło. Najpierw kuferek. Walka. <laughs> Dobra, złazimy na dół. Tylko parę rozpruwaczy. Może uda się bez zatrucia. <laughs> Tylko 3. Łatwe zadanie. Ciężka skrzynia. Z jaką bronią? Łuk kompozytowy. No, słaby. Mój ma 70, a niedługo kupię co lepszy. Dobra, gdzie ja wyszedłem? Dobra, tędy wbiję. Tak mam niedaleko. Zrobimy to zadanie i zaraz odprowadzimy Avogadro do Trelis.
Chrząkające bestie z jaskiń to już przeszłość.
Już dawno ktoś powinien się nimi zająć. Oto danina dla orków z Trelis. Wiem, że mogę ci ją spokojnie powierzyć.
Dzięki.
Nie, proszę, nie rób mi krzywdy. To nie byłem ja.
Zaraz, co ty kombinujesz? Gadaj.
Nic. Jestem tylko prostym rolnikiem wykonującym swoją pracę. Wierz mi.
Nie jesteś farmerem, jesteś zbiegłym alchemikiem. Pracowałeś dla orków w Trelis.
Proszę, nie wydawaj mnie. Oddam ci całe swoje złoto, ale nie mów nikomu, że tu się ukrywam. Dobra?
O nie, mnie nie przekupisz.
A czemu w ogóle uciekłeś z Trelis?
Wiesz, jak traktują cię orkowie, jeśli nie jesteś wojownikiem? Wszyscy cię w kółko popychają i poniżają. Miałem już tego dość.
Wrócisz do Trelis, albo cię tam zaciągnę.
Jesteś wstrętnym łowcą nagród. Dobrze. Wrócę. Ale lepiej się upewnij, że dotrę tam w jednym kawałku, świnio.
No, jesteś taki bezczelny, ale nie zaatakuję cię. Rusz tłuste dupsko do Trelis i rób mi mikstury.
Gdzie ty idziesz? Jeszcze próbował mnie przekupić, nieładnie. Po tym zadaniu myślę, że pójdziemy na wykopaliska. Pogadamy z Tempekiem o tej dostawie. Łopatę dla Bena zdobędziemy. Parę questów się tam zrobi. Myślę, że zdążę w tym odcinku. Tum dum.
Jestem tu. Zadowolony?
Przeżyjesz. Potrzebuję mikstur leczniczych.
Więc to tak. Teraz mam jeszcze dla ciebie pracować.
Po to tu jesteś.
Masz tu kilka mikstur leczniczych.
Dzięki. Pokaż towary. Wow, ile fiolek. Dobra, wezmę.
Tak właśnie myślałem.
Co ja sobie będę kasy żałował? Jeszcze poczytamy.
I Innos obdarzył go częścią swej boskiej mocy, aby mógł powstrzymać Beliara. I mocą tą był ogień i miał nad nim władzę.
Tak, tak.
Nieciekawe.
O alchemii chcę coś wiedzieć. Będzie?
Tu jest napisane coś o alchemii.
No i fajnie. Co jest? Nie mogę do stołu podejść? Ale dziadostwo. Dobra, wracam do tego orka. Powiedzieć mu, że Avogadro już pracuje.
Znalazłem Avogadro.
Doskonale. Teraz doprowadź go z powrotem do jego laboratorium.
Znalazłem go na jednej z farm.
To miło.
Avogadro znów pracuje w twoim laboratorium.
I dobrze. Jeśli znowu zwieje, sam go zabiję. Doskonale, Mora. Okazuje się, że jesteś całkiem przydatna.
Jak w każdym mieście. Dobra, zapisuję. I udajemy się do wschodniej świątyni.
Jak będziemy ich tak
Znajdziemy tam miecz dla Miloka, quest dla Tempeka i dla Torusa. I łopata Bena. Więc patrzcie, ile zadań w jednym miejscu. Już prawie połowa zadań w Trelis szybko idzie. Dobra, idziemy tędy. Ile ja mam punktów? 25. Jak skończymy zadania w Trelis, to pójdziemy sobie po tarczę Paladyna. Niezużytą. O, siema.
Będziemy mieli więcej armora. Goblińska jagoda. Dziwny grzyb. Pokrzywa. Dobra, jesteśmy obok świątyni. Zmiana stąd raku. Pierwsze co to miecz, który jest tutaj. Kruszmilok. No i gadamy z Tempekiem.
Lepiej nie zbliżaj się do świątyni, Mora.
Jak idą wykopaliska?
Bardzo źle. Mam tu zbierać artefakty i inne relikwie. Nie mam jednak pojęcia, skąd je brać. Tu nic nie ma. A z powrotem do świątyni nie zaciągnęłoby mnie nawet 20 zębaczy.
A21.
Co jest nie tak ze świątynią?
Roi się w niej od ożywieńców, Mora. Lepiej się nie zadawać z tymi obrzydliwymi potworami.
Byłeś już kiedyś w świątyni?
Oczywiście. Moja grupa była kiedyś 2 razy większa. Ale nagle z ziemi zaczęły wychodzić szkielety, które nas zaatakowały. Widzisz tu jedynie nędzne niedobitki moich ludzi. Pozostali zginęli w świątyni.
W świątyni pozostał ktoś żywy?
Nie wiem. Ktoś powinien to sprawdzić. Z całą pewnością nie będę to jednak ja.
Rozumiem. Torus oczekuje nowych dostaw.
A, naprawdę? Tego sukinsyna przecież nawet tu nie ma. Nie musi sobie radzić z tą przeklętą świątynią.
Milok szuka swego starego miecza.
Nie zamęczaj mnie tą starą historią, Mora. Być może go tu ze sobą przytargałem. Ale prawdę mówiąc, nie pamiętam. Nie mam czasu na te bzdury.
Dobra, miecz już mamy. Towary. Wytrychy. Bełty nie. Już mam 17 kilofów, 18. Dobra, to co? Musimy oczyścić tą świątynię i znaleźć kogoś żywego. Więc zapis i naprzód w bój. O Jezu, jak ja nie lubię tego przeciwnika. Chodź. No chodź. Nie bój dupy. O Jezu. On ma strasznie denerwujący atak. Ja pierdzielę, otruł mnie, no. O. Nawet się tym nie przejmą. Fuck this shit.
Łykaj tą miksturę. I w bój ze szkieletami. Jebut. No i level. Super. Dobra, szybko po łopatę. Jest tutaj. Łopata Bena. Wszyscy są happy. Zombie. Niedawno walczyłem z nimi w gocie. Nie ma świątyni bez ożywieńców. Chrząszcze. Dziękować. Dobra, już nie będę zapalał pochodni, musicie to przeżyć. Co tak mało? To wszyscy? Łe. Stara skrzynia. Jest ktoś żywy. Widzę tutaj tego szamana. Ale to zaraz. Kolejna stara skrzynia. Witaj, Kamaku.
Niechaj Beliar macie w swojej opiece, Mora. Mało brakowało, a wziąłbym cię za jednego z tych ohydnych ożywieńców. Sądziłem, że zostanę tu już na zawsze.
Tempek przerwał poszukiwania ocalałych w świątyni.
To do niego podobne. Strach zawsze bierze w nim górę nad honorem. Nie wiem, jakim cudem zdołał zostać nadzorcą. Ten tchórz powinien raczej paść owce.
Możesz chodzić?
Zaraz się przekonasz na własne oczy. Chodź, wynosimy się stąd.
Dobrze, to idź. Ja tu jeszcze pozbieram łupy, bo pewnie jakąś skrzynkę ominąłem. Dun, dun, dun. Jaka spokojna muzyka. Tu nic nie ma. Ale za to tu jest zwykły kufer. Na wytrych. No, no idź. Zaraz do ciebie dołączę. A to nie było trudne. Najgorzej, że ten mnie otruł. Tylko dwa szkielety, jeden zombie. Słaby exp. Ale level wbiłem.
Dziękuję ci za pomoc, Mora. Nie znalazłbym dość odwagi, żeby samotnie stawić czoła ożywieńcom. Przyjmij te mikstury na znak mojej wdzięczności.
Dobra, i do Tempeka.
Znalazłem w świątyni kogoś żywego, szamana Kamaka.
Chwała Beliarowi! Śmierć Kamaka byłaby wielką stratą dla orkowego ludu. Dzięki za te wspaniałe wieści, Mora.
Co mam powiedzieć Torusowi?
Że urabiam tu sobie ręce po łokcie. Mora wkrótce otrzyma swoją dostawę.
Dobra, powiem mu. Ale to już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten się wam podobał. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Cześć.